Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić zrzut ekranu w Snapchat bez powiadomienia drugiej osoby. To bardzo proste, pokażę Ci to w mniej niż minutę i działa tak samo, niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy dowolny smartfon. Na początku wchodzimy na nasze urządzenie i uruchamiamy aplikację Snapchat. Gdy jesteśmy już w aplikacji Snapchat, przechodzimy do rozmowy lub obrazu, z którego chcemy zrobić zrzut ekranu. Zanim wejdziemy do środka, robimy następującą rzecz. Najpierw włączamy nagrywanie ekranu, czyli wideo. Następnie wchodzimy do rozmowy lub zdjęcia. W ten sposób urządzenie nagra wideo z tego, co widzimy na ekranie. Potem przechodzimy do galerii i wykonujemy zrzut ekranu z nagranego wideo. Dzięki temu nie zostanie wykryta żadna klasyczna zrzutka ekranu w aplikacji. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie, zostaw je w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję.